Dobra. <laughs> Dawaj, oglądamy. Nie, dobrze, że wy macie na YouTubie czat zablurowany, wiecie, zawsze na początku i nie widzicie, co tu właśnie leci. Psychoanaliza głupoty. Czemu ludzie bronią krapy? Próba wmówienia sobie, że nie wydali źle pieniędzy, ale myślę, że jest tego więcej.
Media społecznościowe są pełne ludzi, którzy bronią słabych gier. Wszyscy wiemy, że są słabe, a pomimo tego oni to robią, stojąc w opozycji do faktów. Przyjrzymy się wszystkim powodom, dlaczego tak się dzieje i rozkopiemy je, żeby dotrzeć do sedna każdego z nich i zrozumieć, o co tutaj chodzi.
Mhm. Im się podoba, no.
Nieuniknionym aspektem tego zagadnienia będzie kwestia finansowych zysków i strat, ale w tym odcinku przyjrzymy się jej tylko przy okazji, ponieważ spróbujemy dotrzeć głębiej, tam gdzie pieniądze przestają mieć znaczenie, a gdzie powstają problemy natury psychicznej, czasem
Nie no, moja teoria z bronieniem słabych gier i ogólnie byciem takim wyczulonym na krytykę w grach jest taka, że dla większości ludzi gry to jest jedyna odskocznia w życiu, która pozwala im nie myśleć o problemach. I w momencie, gdy to jest ostatni element ich życia, gdzie oni się niczym nie przejmują i po prostu siadają, grają i problemy znikają na chwilę, to gdy pojawia się jakaś krytyka, pojawiają się jakieś nieprzychylne komentarze na temat gry, którą konsumują, to oni reagują w taki wręcz czasami nawet agresywny sposób, dlatego, że ktoś im zabiera ostatnią ostoję spokoju, która im została w życiu. I dlatego ludzie nie chcą nawet myśleć, jakkolwiek krytycznie do niego podchodzić, bo większość osób krytykę utożsamia z czymś negatywnym. Dla dużej ilości osób krytyka i hejt to jest tak naprawdę to samo, ale no konstruktywna krytyka i faktycznie analizowanie gier, analiza porównawcza, retoryka proceduralna to są giga ciekawe zagadnienia, które no jedynie nam mogą pokazywać, co moglibyśmy lepiej robić z grami, no nie?
powiązane z gotówką,
Albo nawet nam samemu zrozumieć, czego dokładnie oczekujemy od gier. No, myślę, że każdy gdzieś kiedyś naciął się i kupił sobie jakąś grę i okazała się inna niż na trailerach, a dopiero potem gdzieś powoli zaczął zdawać sobie z tego sprawę, która gra byłaby bardziej warta jego czasu, nie?
a czasem sięgające znacznie dalej w pierwotne i mroczne rejony ludzkich umysłów. Lecimy! A więc dlaczego ludzie bronią słabe gry? Jest kilka powodów, pierwszym jest hajs. Jeżeli po wydaniu pieniędzy na jakiś produkt spotykają się z informacją, że ich inwestycja może być nietrafiona, wraz z tą wiedzą otrzymują pakiet negatywnych emocji, takich jak poczucie bycia oszukanym, a więc żal, gniew, a nawet silny niepokój, ponieważ taka sytuacja wiąże się z podważaniem ego, naruszaniem delikatnej struktury niepewnej osobowości poprzez udowodnienie dokonania błędnej decyzji.
Mhm.
Większość ludzi nie cierpi przyznawać się do błędu, bo nie mają w sobie na tyle przytomności, by dźwignąć taki rozwój wydarzeń.
Mhm.
Problemem jest więc jak zazwyczaj infantylizm. Odrzucenie logiki i wyciągnięcia wniosków ze swojej pomyłki na rzecz niemal całkowitego osunięcia w emocje.
No to ciekawe, że ja te wszystkie glitche sam miałem, nie?
W tym przypadku najczęściej złości uniemożliwiającej zaakceptowanie faktów. Skutki przyjmowania takiej postawy prowadzą do spowolnienia rozwoju jednostki, a nawet jego cofania, ponieważ świadomie lub podświadomie wzmaga poczucie winy.
To wszystko miałem.
Nie dość, że popełniliśmy błąd, to jeszcze nie potrafimy go zaakceptować i wynieść z niego lekcji. Naturalnie poczuciu winy towarzyszy strach, przeradzający się często w gniew i w końcu w manifestację całego tego mentalno-emocjonalnego burdlu w formie przepełnionych absurdami, błędami myśleniowymi i czystą frustracją komentarzy czy też filmów mających za zadanie obronić wybrany produkt i w tym procesie utwierdzającym i pogłębiającym własne potknięcia podbudować będący w stanie ciągłego zagrożenia konstrukt osobowości. Padaka. Oczywiście ludzie ulegający temu procesowi są najczęściej prawie całkowicie nieświadomi tego, co się z nimi dzieje, a spotykając się z tą wiedzą, ich reakcją będzie jeszcze solidniejsze
Znaczy, mi się też wydaje, że dużo osób nie zauważa na przykład dużej ilości błędów w grach. Przecież ile było ludzi grających w Cyberpunka i do tej pory mówiących, że Cyberpunk nie miał błędów na premierę. To też jest taka kwestia, że jeżeli glitch nie jest tak naprawdę mocno widoczny, to dużo osób nie widzi na przykład jakiegoś stutteringu, spadających FPS-ów, level of detail jakiegoś krzaczącego się, cieni kontaktowych po prostu migających jak światła w Nowym Jorku. To <laughs> właśnie to jest konsument idealny, który nie widzi tego, co jest źle zrobione.
zamknięcie się wewnątrz własnych przekonań. Na takim etapie otwarcie na zrozumienie tego zagadnienia wymagałoby odwagi, gdyż w pierwszej fazie będzie to doznanie bolesne. A że odwaga przeczy infantylizmowi, jakikolwiek progres w pojmowaniu tych zjawisk jest niewykonalny do momentu spotkania z silniejszym bodźcem, bazującym na przykład na szoku. Drugą przyczyną, dla której ludzie bronią słabych gier, znacznie bardziej przyziemną, jest również hajs, ale tym razem nie ten wyciekły, a ten przychodzący. Często obrońcy twierdzą, że nikt im nie zapłacił za to, co mówią. Bywa, że jest to najzwyklejsze kłamstwo, lecz często bywa również to prawdą. Jednak wyselekcjonowaną z całości procederu, który ma na celu przynieść autorowi dochody, a więc ostatecznie jest to banalna manipulacja, mająca przedstawić element schematu jako cały schemat. Nawet jeżeli obrońca krapa nie otrzymał bezpośredniego wsparcia finansowego od danej firmy, jeżeli w mediach społecznościowych kreuje swój wizerunek na obrońcę krapów, a nie na obiektywnego krytyka będącego rzetelnym recenzentem, to w ten sposób daje do zrozumienia firmom, że jest dla nich dostępną, cyfrową prostytutką do użycia, gotową do ugięcia karku i umieszczenia swej głowy pod korporacyjny but za jakiekolwiek benefity, choćby
Dokładnie. Dokładnie. Nie, jest w stanie to ktoś skontrargumentować logicznie, bo moim zdaniem po prostu się nie da.
Tak jest i tyle.
Otrzymanie wcześniejszego klucza do gry, co pomoże mu napisać pseudorecenzję przed innymi i uzyskać więcej wyświetleń, a w efekcie zysków. Na szczęście dla konsumentów ten proceder został w ostatnich miesiącach tak jawnie obnażony, że jego wpływ niknie z dnia na dzień. Ale o tym opowiedziałem ze szczegółami w odcinku Pseudorecenzenci versus faktyczna recenzja, do którego serdecznie zapraszam, jeżeli go nie widzieliście.
To prawda. Oglądaliśmy to? Chyba tak, nie?
Trzecia przyczyna. Fanboizm. Niektórzy uwielbiają różne firmy znacznie bardziej niż wskazywałby na to zdrowy rozsądek. A czemu? Są dwa główne powody. Pierwszy, ta firma kiedyś dostarczyła im radosnych doznań i mają nadzieję na powtórkę. Drugi, syndrom idola, potrzeba posiadania autorytetu. Może to być polityk, sportowiec, aktor, muzyk, korporacja produkująca urządzenia czy tworząca gry komputerowe. Najważniejsze by było wrażenie posiadania nad sobą kogoś, kto jest większy, lepszy, silniejszy, mądrzejszy od nas. Wtedy możemy komuś takiemu zaufać, kierować się jego zdaniem w każdej sprawie, bez
Ale kurwa, fanboizm to też mi się wydaje, że to jest takie ostrze, które jest dwusieczne, bo to najczęściej chyba największym fanom najbardziej zależy na tym, żeby mieć dobry tytuł. Jestem turbofanem serii Diablo. Uwielbiam Diablo 1 i Diablo 2. Mam tysiące godzin w tym. Speedrunowałem Diablo 2, no nie? Też w chuj czasu. Uwielbiam to. Moglibyście zadać mi teraz jakieś pytanie bez żadnego problemu, bym na nie odpowiedział. No nie polubiłem się z Diablo 3. Mocno skrytykowałem Diablo 4, ale skrytykowałem to właśnie z miłości, kurwa, do tego, bo chciałem, żeby to było lepsze. Bo wiedziałem, że była sprzedawana ta gadka, że to jest połączenie najlepszych elementów z Diablo 2 i Diablo 3 w jedną całość, tylko że tych elementów z Diablo 2 kurwa, nie było, poza chyba nazwą Diablo. Więc to na przykład to są często sztuczni fanboje, ale co dla mnie jest najciekawsze, z czego leci Tal-Ed? Jak z czego leci Tal-Ed, jak to jest słowo runiczne, runy ci kurwa ze wszystkiego dropią w tej grze. A pierwszy farmisz to na hrabienstwo. To jest zapytanie kurwa w ogóle. Ale idąc dalej. To, co mnie najbardziej dziwi, to, że my nie osiągnęliśmy w grach jeszcze tego poziomu krytyki, który osiągamy w filmach, bo ludzie względem filmów są o wiele bardziej krytyczni. Rings of Power dostało po dupie, Gra o Tron nowe sezony dostały po dupie. Myślicie, że w przypadku gier komputerowych, gdyby wyszedł taki siódmy, ósmy sezon Gry o Tron, to ludzie by mówili nie, że to jest gówno, że co oni zrobili? Nie. Jakbyśmy to przynieśli na świat gier komputerowych, to multum osób by tego broniło, że ósmy sezon był serio fajny. Ja jestem ciekaw, czy to się zmieni kiedykolwiek, a jak tak, to kiedy? Może właśnie potrzebujemy jeszcze z 10 lat, ale mnie to zawsze najbardziej dziwi, że względem filmów ludzie są turbokrytyczni, no nie?
I to nawet jest taka sytuacja, że jacyś krytycy filmowi, oni potrafią film, który by ci się wydawało, że jest fajny, ocenić nawet w miarę nisko, no nie? Nie wiem, wejdziesz, stary, na jakiegoś takiego, stary, Baby Drivera na przykład i się okaże, że Baby Driver ma średnią ocenę 7 i ty myślisz, kurwa, ty, ale to jest zajebisty film w sumie, no nie? O co chodzi? No ale jak go zaczynasz rozkładać na czynniki pierwsze, to się okazuje, no, że gdzieś tam mu trzeba odjąć, nie? Kilka punktów. Właśnie też mi się tak wydaje, Saruj, że to jest po prostu związane z tym, że filmy to jest dużo starsze medium od gier i jest więcej osób, które mają wysoką wiedzę w tym. I teraz przede wszystkim, co jest najważniejsze, filmy są o wiele bardziej traktowane jak sztuka. I patrz, i w tym samym czasie to zrobiłeś na czacie, bo filmy ludzie traktują jako sztukę. O, dokładnie. I też mi się wydaje, że to jest bardzo mocno z tym związane, że my jeszcze nie mamy jako społeczeństwo takiego poczucia, że gry komputerowe to też sztuka, a filmy się jednak tak traktuje już. I to od dawna.
Bezrefleksyjnie kupować jego produkty, wspierać na przekór wszelkiej logice. To zjawisko znów wiąże się z dziecinnością i strachem powiązanym z potrzebą poczucia bezpieczeństwa. Świat to nie bajka, grifterzy to nie smerfy, grawitacja boli, a bez czapki zimno. W tej strasznej rzeczywistości dobrze mieć cokolwiek, o co można się oprzeć, jakąś ostoję wiedzy, zaufania, pewności. I o ile jest to zupełnie naturalne w stosunku do ludzi, których uznamy, bądź zostaniemy zmanipulowani do tego uznania, za autorytety, o tyle w przypadku produkujących gry firm, które niegdyś można było docenić za działania z pasją od graczy dla graczy, lecz dziś przekształconych w bezduszne korporacje, w ich przypadku idealistyczne postrzeganie takich biznesowych tworów jest po prostu urojeniem, iluzją wytworzoną przez umysł fana, by podtrzymać nostalgiczne ciepło, nadać sobie w życiu jakąś stałą, wokół której można się obracać. Różne firmy robią różne gry, lepsze i gorsze, ale nie ma się co martwić, bo przyjdzie dzień, że moja firma wyda kolejną grę i wtedy wiadomo, że będzie genialnie, tak jak kiedyś, tak jak zawsze. Bardzo przyjemne uczucie, niestety we współczesnych czasach, będące już tylko iluzją, z czym wiele osób wciąż nie potrafi się pogodzić.
No.
I tak tkwią, będąc właśnie fanboyami. Czwarty powód, nieco kontrowersyjny. Dobrze się bawią.
<laughs>
Faktycznie przyjemnie spędzają czas przy grze, z różnych względów jej wady nie przeszkadzają im tak, jak przeszkadza to większości konsumentów. Są w stanie te wady zignorować w tak dużym stopniu, że dla nich wpływają one minimalnie lub wcale na odbiór całości. Zalety natomiast wynoszą w procesie tego odbioru na pierwszy plan. Przykładowo, tam gdzie dla większości graczy szczegółowa grafika będzie jedynie przyjemnym, immersyjnym dodatkiem do rozgrywki, tam dla nich będzie ona stanowiła większą część czerpania przyjemności z tytułu, bo będą bardziej niż na mechanikach walki, craftingu czy itemizacji skupiać się na zachodach słońca i piersiach Jadwisi, córki Kowala, w promieniach tego zachodu lśniących.
Czy to źle, że dobrze się bawią?
Nie.
Absolutnie nie. Czy to źle, że przedstawiają swój punkt widzenia publicznie w sposób zupełnie pozbawiony obiektywizmu, mogący zachęcić innych dla produkcji o niskiej jakości i cenie nieadekwatnej do zawartości?
K***a, logiki.
Absolutnie tak, bo w ten sposób wspierają korporacje wypuszczające skamy i oszukujące innych graczy.
Normalizują.
Jak jednak zostało wcześniej nadmienione, ten proces, czy to w formie jawnej cyfrowej akwizycji, czy też wyrażania swojej subiektywnej opinii, jeżeli jest pozbawiony obiektywności, autentyczności i rzetelności, dramatycznie traci na sile, rozgłosie, zasięgach i nadziei na przyszłość, bez względu na głoszone motywacje autora. Piąta przyczyna. Myślenie zero-jedynkowe i nierozumienie zasadności krytyki. Niestety, choć mnie samego od tego już boli w umysł, to ponownie rdzeniem problemu jest niedojrzałe postrzeganie rzeczywistości, a kolejnym łbem tej hydry skłonność do ułomnej analizy zjawisk w kategoriach złe lub dobre i
Ej, widzowie, ja wam zadam pytanie. Czy wy jesteście krytyczni względem gier komputerowych? Bo ja jestem, to chyba każdy wie. A czy wy jesteście krytyczni? Uważacie siebie za osoby krytyczne względem gier? Nie ogrywacie każdego krapa? Tak. Dobra, to teraz zadaję kolejne pytanie. Czy nadal dobrze bawicie się w grach komputerowych? Nadal lubicie gry? I nadal w nie gracie? Tak. I to jest kurwa najciekawsze, bo wszyscy próbują mówić, że jak jesteś krytyczny, to kurwa nie lubisz gier. To się z nich nie cieszysz, <laughs> po prostu nie grasz w gówna, nie? <laughs> Mi się wydaje, że na tym to polega, że zaczynasz swój czas szanować.
nic pomiędzy. Dla takiej persony jakakolwiek krytyka produkcji, którą uznał za dobrą, jest niedopuszczalna, bo wtedy natychmiast przechyla ona szalę całkowicie na drugą stronę i prezentuje ją jako w 100% złą. Osobiście kilkanaście razy jako YouTube'owy świeżak natrafiłem na takich ludzi na moim kanale. Pod filmami, w których uwzględniałem wady i zalety jakiegoś produktu lub gdy w jednym filmie odnosiłem się do plusów, a w innym do minusów jakiejś gry, zjawiska, zachowań itp., to padały komentarze typu rozdwojenie jaźni, zdecyduj się, to jak to w końcu jest,
Tak! Ale kurwa, ja to samo mam co premierę z ludźmi. Kilka rzeczy pochwalę, kilka skrytykuję, to jak jest wreszcie? To jest dobra gra czy zła? Powiedz mi, youtuberzy, co mamy myśleć, bo ja nie potrafię kurwa zebrać wszystkich rzeczy do kupy i samemu wydać werdykt. Oj nie, przerasta to teraz moje umiejętności. <laughs> No to jak jest?
tak albo nie i tak dalej. To są przykłady myślenia zero-jedynkowego, czy jak kto woli, binarnego lub nazwijmy sprawy po imieniu, prostackiego i prymitywnego.
Albo dobre, albo złe.
Wiele osób nie jest w stanie pomieścić w swoim mentalu konceptu czegoś, co nie jest jednostronne w swojej naturze. I takim też osobom zdarza się bronić słabych gier, bo już uznali je za dobre.
Ich ograniczony, arogancki umysł sklasyfikował produkt, wsadził go do wybranej szuflady. Drzwiczki zatrzaśnięte, koniec tematu. Nie ma czego podważać. Nie ma o czym dyskutować. Tacy ludzie kompletnie nie pojmują uzasadnionej krytyki i traktują ją jako atak, ale o tym w ostatniej przyczynie. Powód szósty. Błędna identyfikacja. Ludzie, którzy są w 100% egotyczni i nie operują najmniejszym dystansem do własnej osobowości, mają tendencję do całkowitej implementacji wszelkich wzorów umysłowych w podstawę swojego istnienia. Wszystko biorą na poważnie, do siebie, do wewnątrz, <laughs> aż po rdzeń dupy. To zjawisko zakrawa o takie
Kurwa, ile razy to u mnie na streamie widać, jak nagle powiem coś o minimalnej <laughs> krajowej i się ludzie odpalają. To czasami po prostu wystarczy coś powiedzieć i zobaczyć, kogo to zaboli, no nie? Nawet w żartach, jak to powiesz.
absurdy, że jeżeli powiesz komuś takiemu, że nie lubisz sernika z rodzynkami, a okaże się, że on go lubi, to taka osoba jest w stanie autentycznie się rozgniewać, obrazić, zareagować nawet agresją, ponieważ wszystko, co ona lubi lub nie lubi, nawet tak trywialne rzeczy jak produkty żywnościowe, stają się dla niej częścią jej własnej osobowości na tak głębokim poziomie, że gdy słyszy, że ktoś ma odmienne gusta czy krytykuje jej grę, to czuje się osobiście zaatakowana, ponieważ w jej umyśle nie ma miejsca na podział.
I walnąć jakiś totalny ogólnik. No.
Jest tam tak ciasno, że każda rzecz, każdy fenomen, pogląd, sympatia czy antypatia musi być wciśnięta w jedną małą przestrzeń, w której znajdują się również fundamentalne cechy jej osobowości, przez co wszystko zlewa się ze sobą w jedną postać, patrzącą
Jak nie da się żyć za minimalną krajową, jak wynajem mieszkania w Polsce teraz, nie wiem, ile kosztuje, z 200 zł na miesiąc. Do tego dorzuć rachunki wszystkie, no dobra, z wodą, internetem, prądem to ile wyjdzie? Z 35 zł max, no nie? To mając minimalną krajową w Polsce tak żyjesz.
na życie ze zgrozą, obrazą, zadufaniem i szaleństwem człowieka pochłoniętego do dna przez
Aż wstyd nie dać przy takich cenach napiwka landlordowi, nie?
umysł, który jest tylko narzędziem, lecz w jego przypadku rozbuchał się do rozmiarów przyćmiewających rozsądne i logiczne spojrzenie na rzeczywistość. Bez względu na powody, dla których tacy ludzie uznali grę za dobrą, będą bronić tego poglądu za wszelką cenę, ponieważ postrzegają życie przez miraż umysłu zniekształcającego faktyczną istotę rzeczy. Dlatego jedyne, czego będą szukali w mediach na temat tej produkcji, to informacje od kogoś, kto całkowicie podziela ten pogląd. Nie będą więc poszerzać swojej wiedzy i perspektywy. Ich wysiłki skupią się na poszukiwaniu efektu potwierdzenia, by umocnić już przyjęte wzorce.
Podsumowując, ludzie bronią słabych gier głównie ze względów egotycznych i oczywiście finansowych. Oba te czynniki wykorzystywane są przez korporacje i o ile z oczywistych powodów nie ma szans, by wpłynąć na tę postawę u kogoś, kto robi to bo hajs, o tyle jest szansa, choć niezwykle nikła, by wystąpiła jakaś zmiana w przypadku niewłaściwie obsługiwanego umysłu.
To Valorant, nie? Ale chujowo wygląda.
Moje materiały powstają, bo lubię je robić, to przede wszystkim, ale też po to, żebyście mogli spędzić ułamek ze swojego życia w nieco alternatywny, unikalny sposób.
Nie wiem, czemu ludzie w to grają.
No bo to nie są przeciętne filmy, nie bawmy się w fałszywą skromność. Dlatego kiedy dzieje się to w sposób swobodny, bez względu na temat, przemycam trochę wiedzy, odrobinę świadomości i humoru, ale robię
Nikt, <laughs> wy wszyscy się tak przyzwyczaili do tego. <laughs> Naprawdę nikt? <laughs>
to w sposób spontaniczny, niewymuszony, bo sam nie cierpię, kiedy ktoś próbuje mi coś tak jakby tłumaczyć na siłę albo chroń mnie Baalu, rozbawić mnie, kiedy ewidentnie jest to wtręt w materiał, żeby był i czuć, że autor sam nie jest rozbawiony sytuacją.
Nikogo no nie rusza. O! Wilderness Team.
Najgorzej. Zmierzam do tego, że celem w tym filmie również był transfer wartościowych informacji, które może mają jakieś szanse przyczynić się do zgłębienia tematu
Ja wychodzę z takiego założenia, że jeżeli to trafi na kilka tysięcy osób, które to obejrzało, chociaż do kilku osób, to i tak było warto.
dla obu stron. Po pierwsze dla tych, którzy są sfrustrowani obrońcami słabych gier, bo są świadomi, jak negatywnie wpływa to na branżę i czasami nie potrafią pojąć, jak można dysponować mózgiem, a mimo to głosić takie poglądy, opinie i w najgorszym przypadku namowy. Myślę, że istnieje szansa, że ta wiedza choć trochę zredukuje waszą frustrację, bo zawsze łatwiej radzić sobie z każdym aspektem rzeczywistości, gdy znamy mechanizm działania tego aspektu, cokolwiek by to nie było. Po drugie dla tych, którzy bronią słabych gier i nie rozumieją, dlaczego wywołuje to frustrację u innych. Oczywiście w tym przypadku z naturalnych względów jakikolwiek krok w kierunku zrozumienia będzie nieporównywalnie trudniejszy i prędzej niż wiedzę takie osoby wyniosą z tego filmu kolejny powód do gniewu i okopania się wewnątrz swoich iluzji, co nie zmienia faktu, że wiedza jest dostępna dla wszystkich i każdy może z niej skorzystać, jeżeli tylko wyrazi taką wolę. Celem ostatecznym jest poszerzanie świadomości wobec tego, co dzieje się w nas i wokół nas, bo bez tego korporacje będą nami pomiatać, wciskać nam krapy, skamy, mikro, makro i uber transakcje po wsze czasy i nigdy nic się nie zmieni. A zmienia się. Powoli, trochę, wciąż na niewielką skalę, ale jakiś krok jest. Coś się dzieje. Wystarczy spojrzeć, jak masowo ludzie odrzucają produkcję ideologii ludzkiego kompostu i to już w każdej branży. Gry z postępem padają razem z tworzącymi je firmami. Filmy wyświetlają się dla pustych sal. Seriale są przerywane. Nie jest źle, naprawdę mogłoby być gorzej. Nie doszłoby do tych zmian, gdyby wszyscy
Ja nie mogę się doczekać jakiejś historii gier komputerowych, Za 20 lat, która będzie coverowała ten okres tego, co się teraz działo z grami, nie?
Bezrefleksyjnie łykali bezduszne korpoprodukcje, tak jak niestety, świadomie czy nieświadomie, ale namawiają nas do tego obrońcy słabych gier, bo oni dobrze się bawią, bo im się podoba, bo marudzisz, a wcale nie jest tak źle.
To my musimy z tego lekcję wyciągnąć, musimy.
Gdybyśmy słuchali takich osób i postępowali wedle ich zaleceń, jakość wszystkich produkcji przemysłu rozrywkowego spadałaby w dół i w dół i jeszcze niżej, aż do Australii i pod te żółwie, co niosą ziemię, prosto w pierwotne prabagno. Po co korporacje, którym zależy tylko na zyskach, miałyby zwiększać jakość swoich dzieł, gdybyśmy zrezygnowali z ich krytyki i brali wszystko na hura optymizm? Po co miałyby ze sobą konkurować? W końcu bodźce do tego zanikłyby zupełnie, a gry, filmy, książki, audiobooki i seriale zamieniłyby się w jednolity ściek, w którym nie byłoby już niczego wartościowego, nawet od czasu do czasu.
Team to Rabbits.
Wciąż jest sporo takich obrońców, ale ku mojej wielkiej radości ich wpływy kurczą się z dnia na dzień.
Ja jak na tego Dragon Age'a patrzę, to mi się niedobrze robi, nie?
Z każdą kolejną wychwalaną przez nich produkcją, która zawiodła ludzi, z każdym kolejnym wniebobranym flopem i błogosławionym krapem kurczą się jak jajca na mrozie w oczach.
Nie wyobrażam go sobie przejść jeszcze raz.
W sensie nie, że jajca są fizycznie w oczach. Wiecie, o co chodzi. Jajca są tam, gdzie mają być. Oczy też i to oczy postrzegają kurczące się jajca. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Nie był lekki ten odcinek, ale czasami mam ochotę rozwinąć jakieś zjawisko bardziej.
To gówno i muzyka z D2 się nie klei, no nie.
A wiecie, czego nie można rozwinąć? Nierozwijalnej srajtaśmy. I właśnie takiej wam życzę, jeżeli nie podobał wam się ten odcinek. A jak wam się podobał, to pamiętajcie, że każda wasza aktywność pomaga mi rozwijać ten toksyczny kanał, którym zielona rzeka jadu płynie, a nad nią szumiał gej.
Grifterski kanał.
Pozdro!
Pozdro 600.